A, możesz przestać, Kornel? Dzień w dzień kopiesz mi w krzesło i to strasznie rozprasza. Nie możesz mnie zostawić w spokoju.
Harmidomski! Zamknij dziób!
Ale panie psorze, przecież to nie ja!
Już za to siedziałeś w kozie. Chcesz posiedzieć drugi raz?
Ach. Dość tego, Kornel!
Wow, wyluzuj! Fuj, Hirek, odstaw kiełbachę.
Psujesz powietrze na mojej lekcji? To masz podwójną kozę, Harmidomski!
Ups, jak to się tam znalazło?
Ten łomot to z pracowni muzycznej! Panie psorze, nie wiedziałem, że gra pan na bębnie.
No, to teraz już wiesz. Lubię to, bo mogę mu zdrowo przywalić. Aaaa!
Jej, to było ekstra!
Naprawdę? Ja bardzo dużo ćwiczę. Planuję nawet wstąpić do zespołu, o ile jakikolwiek znajdę.
A co jeśli ja mam coś w sam raz? Czy byłby pan chętny?
Ja cię kręcę, jak mógłbym nie być. Znaczy, mogę rozważyć.
Czad, bo znam kogo trzeba. To miłej próby! Widzimy się jutro w szkole!
Beznadzieja. Nie.
Więc, panie psorze, jak próba zespołu, który ja znalazłem, z wielką przyjemnością zaznaczam. Ach, czyli na stare śmieci.
Ostry sos.
Nie tam, Harmidomski! Teraz siedzisz tutaj!
Papa, Kornel. Ah. O! Wow.
Ciacho? Zawsze mam zapasik.
Jej, dzięki!
O, a gdybyś kiedyś był spięty, to pod ławką mam masażer. Bierz bez krępacji.
Serio? Nie chciałbym nadużywać. Oj, tak. Zostaw.
Oj, oby tylko tatom dobrze poszło.
Na bank dadzą radę.
Tatuśkowie kojfnęli! Teraz grają wściekłe Bolhofnery!
Co? To jakaś masakra!
Kto wyłączył prąd?
To ja!
Ale dlaczego, Udiaska? Rozkręcałem się do czternastominutowej solówy!
Panie profesorze, zwalniam pana!
Hirciu, jesteś tego pewny?
Przez pana reszta zespołu cierpi, więc zwalniam pana. A jeśli przez to wrócę na stare miejsce, niech tak będzie.
Ech, wszyscy są co do tego zgodni? Mhm. Dobra, odejdę. A z tobą widzimy się jutro w szkole.
<sighs>
Ach, ponoć wracasz na stare śmieci, leszczu. Włożyłem podkute buciory z tej okazji.
No...
Harmidomski, gdzie się ładujesz?
A siadam na swoim miejscu, panie profesorze.
To nie jest twoje miejsce.
Nie jest?
Nie jest?
Wiem, wobec tatuśków byłem nie fair. Miałem czas to wczoraj przemyśleć na brazylijskim jiu-jitsu. Spojrzałem na gościa, którego przygważdżałem do maty i zrozumiałem, że muszę się nauczyć być miły dla innych. Więc wysłałem tatuśkom prezent na przeprosiny.
Otwórz to. Ty to otwórz.
Nie, ty to otwórz.
Mówiłem, że przeciwności hartują, ale obrona słusznej sprawy też. I za to masz u mnie plusa. No, marsz na nowe miejsce i siad!
Za wolno, leszczu. Jeśli chcesz swoją cenną miejscówkę, musisz mnie przesunąć. O? A!